Witam ponownie na moim kanale. Przedwczoraj betonowanie schodków, wczoraj murowanie słupa, a dzisiaj zupełnie z innej beczki, z cyklu Kumie chwalą nas. Kto? Wy mnie, ja was. Dzisiaj mamy małą imprezkę, przygotowaliśmy z żoną dla kogo? A, dla nauczycieli. Skromne przyjęcie sobie zażyczyli w moich skromnych progach. Tu mamy już przygotowane, za 15 minut mają przyjść. Troszkę takich przystaweczek. Oczywiście w porcelanie konkretnej, ta jest akurat szwedzka. Tu jest niemiecka, bo tamtych mi brakło. A tu jest jeszcze czechosłowacka. Sygnowana każda, elegancja. Tu jeszcze mają stać wazy, także puste miejsce na wazy, na zupę chrzanową. Mamy podane. Tu w karafce jest wino włoskie. Oklepane Cabernet, ale to nie jest to Chateau Mouton Rothschild, rocznik 45, ale na pewno dużo lepsze niż Carlo Rossi, na którym pracują wybitni chemicy, żeby to przypominało wino i każdy smak, jaki kto tam sobie zażyczy. Nie wspomnę o fresku, co się nadaje, nie wiem, do mycia nóg chyba. I tu mamy resztę. Tu mamy przygotowane ciacho. Porcelana też, tutaj filiżaneczki, KPM przedwojenne. Ciacho jest oczywiście szarlotka. Po samych tych filiżaneczek mam niecałe 8, no niecałe, całe 800 sztuk, nie licząc różnych dzbanków. Ekspres nastawiony. Muzyka się gra. Dyskoteka będzie, się pobawią. Braknie prądu, stoi pianino. A jak będzie dobrze poleją mi, to im zagram jakąś biesiadę konkretną na któryś z tych akordeonów. Także tu mamy też różne filiżaneczki, tutaj pozłacane. Tu mam pozłacany kobalt. Tu jest japońska, pozłacana czterokaratowym złotem. Włocławek, Chodzież. Tu też jest porcelana japońska, pozłacana złotem. No, takie filiżaneczki. Tu mam ciekawą filiżankę. Manufaktura założona przez Czartoryskiego na Ukrainie, na Wołyniu. A nie, że ukraińska, tylko polska. Założyli, Czartoryski założył. No. A się chwalę, że oni pochodzą. Tutaj mamy Bolesławiec, fajny.
No, także czekamy na gości z innej beczki. Ja to poustawiałem, żona upitraszyła wszystko. Fajnie. A tutaj jeszcze mamy dla koneserów różnych trunków. To tu jest moja piwniczka. Taka. Czyli tu mamy też jakąś porcelanę, ale to taka porcelana raczej gliniana, to się nie nadaje takich. Tu mamy różne truneczki. Oryginały. Tu. Natomiast tam mam swoją kapliczkę z wojska. <laughs> A że służyłem w 6. Pomorskiej Powietrznej Desantowej na Wrocławskiej w Krakowie. Czerwony beret, oryginał z wojska przewieziony. No, tutaj mam zdjęcie z wojska, a tu odznaka skoczka spadochronowego. Zdjęcia. 2 lata się odwaliło. Tu można przyjść, każdy sobie może przyjść, degustować do woli różne trunki. Nazbierało się tego. Także tu jest taka wolna piwniczka. Ta piwniczka jest w cenie każdej jakiejś imprezki, jak kto sobie zażyczy. Tam mamy różne. Także krótko. O, tu jeszcze jest wojska. Ktoś się orientuje, nie bardzo. Ponumerowane to. Jak się jechało na poligon z Krakowa na Muszaki, czyli na Mazury, 4 doby. No, w wagonach pierwszej klasy, czyli bydlęcy, tak jak jechał Franek Dolas. <laughs> Śmierdziało krowami, ale się jechało na słomie 4 doby. A żeby komuś młodemu nie odbiło, to takie coś było na ścianie przykręcone i w tym były zamykane na kłódkę giwery. Także jakiś pluton jechał w całym wagonie, spało się na słomie, jedna głowa podskakiwała. No to to było zamknięcie. A teraz wykorzystane super, bez żadnych przeróbek, jest na buteleczki różne wina. Mam tu różnych win z całego świata. O, oczywiście Jack Daniels, bez niego się nie da. I tu mam różne. No chyba tyle. Także czekam, idę, czekam na gości. Córka będzie podawać, a żona będzie kelnerować, a żona będzie podawać drugie danie, zupę. No a co tam jeszcze ciekawego? Tam też mam filiżanki. Tak mówię, tu jeszcze miejsce, bo się nie mieści już. Jeszcze będzie dwie przystawki w te miejsce. No. Tutaj mam moje dzieła. Jak mam natchnienie, ale już teraz żona nie pozwala na takie cuda malować. Tu mam na przykład jeszcze wazy różne. Ćmielowskie, niećmielowskie. Tu nie, zaczęty, nieskończony. I takie tu dzieła.
Cześć, Wiesiu.
Już są goście.